Siemaneczko drodzy widzowie, z tej strony Mroczny jeden trzy jeden trzy. Dzisiaj będziemy sobie z Baśką. Jak możecie zauważyć, mam nowego skina. I dzisiaj sobie zagramy w S S M i przedstawię wam klasę Iron Golem, ponieważ no nie wiem, czy wam ją przedstawiałem, ale w każdym razie troszkę się zmieniła. Zamiast umiejętności takiej jednej, tej co wiecie, tak bloczki wywalaliśmy, mamy teraz taką umiejętność. To przyciągamy kogoś do nas. I dobra, spróbuję jeszcze dzisiaj nagrać tego odcinek z przedstawienia klasy Slime. O, mamy free flaga, świetnie, jak mamy hajsu, można go przejść. Jako Iron Golem mamy taki tam secik, spowolnienie i no te dwa ataki. O, akurat przetestujemy na tym gościu. A więc pierwszy z ataków jest taki, a drugi taki. Tylko przeciągamy sobie tak tym Iron Stickiem, jeśli trafimy, to nie jest takie proste tam trafić. Trochę mnie lagi. I Iron Golem ogólnie zdaje całkiem dobre obrażenia, a i ma no dość dobrą wytrzymałość, tylko to spowolnienie trochę tam może przeszkodzić w graniu. Jakiejś szybkiej super regeneracji H P też nie ma. No i to chyba na tyle tych spraw organizacyjnych. Yy, dobra. Ło, plecy. No mów Baśka, jak tam yy, gimnazjum? Baśka gimnazjum. Pierwsza gimnazjum. No nie mu-, no widzieliście, jak szybko tego gościa rozwaliliśmy? No nie musisz być taki skupiony, możesz coś mówić.
Mhm.
No, Boże. To są jakieś noby. Więc łatwo się ich jeździ. Sam spadłem. Jeszcze został jeden gość i będziemy mieć pojedynek. Czy on jest na górze? Jak on jest na górze, to sorry. A nie, czekaj, on jest na dole.
Wiem, tego uciekam.
To ja go rozwalam. Ogólnie zakupiłem niedawno to, wczoraj, jeśli się nie mylę. Czy wczoraj? No czternastego tam.
Wczoraj, bo mówiłeś.
Wczoraj września. Wczoraj września, boże. czternastego września zakupiłem sobie klasę tą. Witcher Skeleton. I ogólnie ta klasa jest według mnie bardziej do trollowania graczy niż do, yy, niż do takiego zabijania. Ale dobra, skupmy się na rozgrywce, zostaliśmy we dwóch. Mamy po cztery życia. Tylko ty jesteś super wysoko, a ja cię taki. No i muszę cię trafić tym Iron Stickiem. No, pewnie tutaj będę musiał dać przyspieszone tempo.
No dobra, <laughs>
I believe I can fly.
jak cię wywaliło. No dobra, no będzie pierwszy. Mm. O dobra, spadła. O, dobra, cztery do trzech. Ogólnie jestem uznawany za mistrza S S M przez samego siebie. Niektórzy gracze mi też piszą. W sumie też wiele graczy pisze, że jestem hakerem, ale tam zwykle im piszę, żeby w takim razie sobie wbili na mój kanał i to sobie zobaczył, jak, jakie to mam super haki. I tak teraz kiedyś miałem lepszego skilla. Poza tym to w sumie nie jest moja ulubiona klasa. Teraz, teraz się staram bardziej tą świnią grać. Ej, ale powiedz, że chociaż raz mnie zabijesz.
Poddaj.
Po co? Coś ty taki dobra, co się w szkole działo, że ty taki smutny, nic nie gadasz. Rana kompa. Oczywiście y, miniaturkę tam, proszę. Miniaturkę do S S M to tam y, poproszę Suchego. To od razu mu z góry dziękuję. Y, ogólnie za bardzo wiele miniaturek, które dla mnie zrobił. Kurde lag. Y, no, bardzo tam mi pomaga, więc no, więc pozdrowienia. Więc pozdrowienia. A w sumie to spowolnienie też jest dobre w tym, że wtedy jak mnie odwalasz tym Bone Exploded albo jakimś innym atakiem, to wolniej lecę. Znaczy mniej lecę. No, G G. <clears throat> A więc, no, to będzie koniec dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobał. No, taki króciutki materiał, bo to tylko przedstawienie jednej z klas. W kolejnym odcinku przedstawię wam klasy Slime, potem Enderman, Sky, Squid, Creeper, Wolf i przejdziemy do tych lepszych klas. No.